Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj ponownie na stoisku pana Stanisława Kubaszaka, którego już dzisiaj znamy.
Witam serdecznie. Tak, już nie od dzisiaj.
Nie od dzisiaj znamy, tutaj poprawka. I ponieważ zadawaliście dużo pytań, to w tym momencie, ponieważ pan Stanisław to jest osobą kompetentną w wielu aspektach, bo pewne produkty masz już od dawna na stoisku i postanowiłam po prostu więcej spytać cię na temat chociażby samego ormusu.
Staram się.
Czy możesz mi właśnie coś więcej powiedzieć? Bo ty masz akurat tak.
Tak, <clears throat> ormus mamy naturalny.
Mhm.
Mamy pod taką fajną, piękną nazwą Star Food, czyli takie gwiezdne <laughs> jedzenie.
Mhm.
No bo jest to w pewnym rodzaju coś z nawiązaniem do tego. Ormus pochodzi z pyłu wulkanicznego z Arizony, tam gdzie David Hudson odkrył ormus, czyli można powiedzieć ze źródła powstania ormusu, czy odkrycia ormusu przez Davida Hudsona.
Mhm.
Mamy to tak połączone jeszcze z mikroelementami, witaminami, wszystko bioorganicznymi, czyli to powoduje też lepszą przyswajalność, asymilację tego ormusu, no bo ten ormus, jak wiemy, są to monoatomowe pierwiastki, głównie platynowce. To nie tylko jest złoto, bo niektórzy mówią biały proszek złota.
Mhm.
Tak naprawdę platynowce w ormusie odgrywają większą rolę niż samo złoto. O.
Mhm.
Czyli platyna, iryd, ród i też oczywiście złoto.
Ważny temat, fanfary grają.
Fanfary grają, ormus.
Oprócz tego, że chcą nas już wyrzucić z targów, bo jeszcze dodam, że znajdujemy się na targach.
Nie. Hymn czy hejnał. <laughs>
Ale dobrze, no.
W każdym razie ten ormus jest naturalnie jakby związany w pyle wulkanicznym, czy on jest zamknięty w tym pyle wulkanicznym, bo jak wiemy, to są monoatomowe pierwiastki nieprzekształcone, że one mogą, jakby są generatorami światła, wibrują z prędkością światła i tak dalej. Tam różne są hipotezy, informacje na ten temat, ale rzeczywiście coś w tym jest i one są związane <laughs> jakby połączone z pyłem wulkanicznym. Prawdopodobnie tam takie są przesłanki, że tam jakiś meteoryt mógł spaść i on tam się, powiedzmy, tysiące lat temu związał z tym pyłem wulkanicznym i te monoatomy pierwiastki zostały związane, połączone w pyle.
I można by powiedzieć, że ta hipoteza warunkowałaby właściwości ormusu po części, bo jak to się łączy z naszym kosmicznym DNA, to co ten ormus robi, jakby tak móc wytłumaczyć?
Po części, że jest to tak. Co on robi? Tak naprawdę to aktywizuje nam przepływ światła, regeneruje wszystkie neuroprzekaźniki, neurosynapsy, czyli jakby lepsza jest komunikacja wewnętrzna całego naszego ciała biologicznego, fizycznego, ale też z duszą, czyli lepsze połączenie z wyższą jaźnią i też co za tym idzie, podnosi nam częstotliwość wibracji światła i przepływ światła przez neuroprzekaźniki, neurony, czyli jakby też stajemy się bardziej, że tak powiem, wysokowibracyjnymi istotami, świetlistymi, bardziej świadomymi i rozszerza też świadomość, bardzo silnie rozszerza świadomość. Taką tutaj energetycznie i świadomościowo.
No, czyli tak jak tutaj nawiązaliśmy hipotetycznie, wzmacnia nasze kosmiczne DNA, aktywuje po prostu, wyczyszcza.
Dokładnie.
No a jak to brać?
No, sposób <laughs> przeżycia, spożycia jest prosty.
Jak to stosować?
Jedna łyżeczka od herbaty do wody, do shakera, robimy sobie koktajl, napój. Ja to nieraz sobie jeszcze łączę z jakimiś tam innymi dodatkami, guaraną, czy takimiś tam może być z bananem, jak ktoś lubi takie koktajle, czy tam ja sobie dodaję jeszcze jakieś proteinki, czy jakieś konopne, czy coś.
A może być z bananem?
Robię sobie taki super energetyczny koktajl, gdzie głównym, podstawowym zawartością jest właśnie ormus, plus dodatki, różne inne dodatki. No i sobie wypijamy raz dziennie albo dwa razy dziennie, zależy jaką mamy potrzebę. Ale raz dziennie tak na czczo to daje nam taką fajną energię na cały dzień, fajną koncentrację, lepszą uważność. I jak ktoś chce poprawić tą kwestię regeneracji, czy większych takich świadomych snów i tak dalej, to może też sobie przed snem coś takiego wypić, tak godzinkę przed snem, żeby też poprawić sobie tą kwestię jasności, przejrzystości, pamięci snów i tak dalej.
Okej. Ja sobie tylko zobaczę tylko coś. Myśmy włączyli. Tak, dobra. To już nie przerywam, bo tak się teraz zastanawiałam nad jedną kwestią, ale nie będziemy kombinować. Dobra. To teraz tak, mamy tu jeszcze coś takiego jak DMSO i to jest też coś, co jest bardzo zachwalane, o co było z waszej strony bardzo dużo pytań. Fanfary dalej nam grają, mówimy o ważnych tematach, dlatego, no cóż, no.
A fanfary grają.
Także DMSO.
DMSO. No co do DMSO można powiedzieć? Jest trochę literatury na ten temat i różni propagatorzy tego są, ci najbardziej znani też o tym mówią. Myślę, że bez problemu można <laughs> znaleźć informacje w internecie, ale co za tym idzie? Najważniejsze to jest to, że to jest naturalna siarka organiczna, czyli całkowicie przyswajana przez nasz organizm. No i co robi? Przede wszystkim zdejmuje, usuwa wszelkie zapalenia całego organizmu, czyli wewnętrzne zapalenia organów, jakiś tutaj układu pokarmowego, czy stawy przede wszystkim, ale też regeneruje, odżywia nam te stawy. Możemy też stosować zewnętrznie, czyli smarując tą siarką właśnie jakieś obolałe kwestie, czy jakieś opuchnięcia, oczywiście albo kręgosłup, tylko że rozcieńczamy, bo to jest forma stężona 99, to jest 99%.
Albo kręgosłup, tak? Aha, to ile to trzeba? To nie można taką stężoną?
Można, tylko że to będzie paliło i będzie piekło.
Trochę pali, ale skutkuje właśnie.
Trochę za bardzo, trochę za bardzo. Dobrze jest to rozcieńczyć, 30-40% dodać wody destylowanej i wtedy sobie smarować bez problemu.
A jak to rozcieńczać? Aha, okej. Ale musi być woda destylowana, czy...
Najlepiej woda destylowana, bo DMSO ma też te właściwości, że wszystko, co połączymy z DMSO, ona jeszcze głębiej wprowadza nam w ciało. Czy jak to będzie woda z chlorem, czy z czymś, no to ten chlor, to wszystko, co w tej wodzie było, to dostanie się głębiej do ciała.
Aha. Ja słyszałam, że ktoś miesza z płynem Lugola. Czy to jest dobry pomysł?
Nie wiem, no.
Okej.
Jeśli ktoś potrzebuje, można to łączyć z jakimiś kremami, z jakimiś tam super odżywkami.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
Jeśli to jest super naturalne bio, to jak najbardziej kilka kropli dodać, to wtedy ten krem czy jakiś substytut będzie głębiej wprowadzony do naszego ciała, do tej skóry głębokiej, właściwej i tak dalej. Że jest to też takim jakby nośnikiem, tak, tak, dokładnie, że głębiej wprowadza te kwestie nasze ciało w naszą skórę właściwą.
Nośnikiem.
Do picia to różne są też,
No właśnie, jeżeli byśmy mieli to pić, to możemy. To konkretne.
możemy, to jest siarka organiczna w 100% naturalna.
Okej. I...
Dozowanie jest proste, 15-20 kropli na szklankę wody. To jest wystarczająca ilość, raz, dwa razy dziennie.
Aha.
Tak powiedzmy rewitalizująco, czy tam zapobiegawczo, raz dziennie, jeśli ktoś ma duże zapalenia, jakieś zagrzybienia, czy jakieś no, poważne kwestie, to nawet 3-4 razy dziennie można.
Mhm. Mhm. Hmm.
Ja miałem przypadek taki swój życiowy, miałem spotkanie z szerszeniem i to poważnie taki szerszeń, że dostałem tutaj od szerszenia i w łokieć, wszystko zaczęło puchnąć i to naprawdę takich, że, no, tym bardziej, że to jest niebezpieczne, bo to może dojść do krtani i można się udusić.
No właśnie. Jeszcze nerw trójdzielny dodatkowo, tak.
Można się udusić, dokładnie. Zaczęło mi to puchnąć, to tak. To piłem co 15 minut taką szklankę wody, po te 15-20 kropli i smarowałem wtedy już takim stężonym, nie czekałem, żeby to rozcieńczać.
Mhm. Mhm.
Smarowałem, to mnie paliło, wiadomo, to tak pulsowało, bo to jest neurotoksyna i smarowałem takim stężonym, co tam 10-15 minut, ale to po 2-3 godzinach mi zeszło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zeszło mi całe zapalenie, cała ta neurotoksyna.
Mhm. Proszę.
To jest w stanie wyprowadzić neurotoksynę z organizmu, nawet taką po ukąszeniu.
Niesamowite. No czyli ja bym powiedziała, po każdym ukłuciu można to smarować.
Nawet żmii, nawet żmii.
Na te czasy.
Tak, nawet jakieś po każdym ukuciu, czy różnych innych ukuciach, szczypawkach, jak najbardziej DMSO wyprowadza też neurotoksyny z organizmu.
Ukłuciach. No tak, no właśnie tak. Ten. Mhm. No i proszę.
Ja miałem przypadek nawet z naszym kotem, miał spotkanie kotka ze żmiją, przyszła z taką banią na ręce, taką i z jakimiś drgawkami, to od razu smarowałem z takim stężonym w strzykawce, dostawała DMSO.
Mhm. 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 Mhm.
Po 2-3 godzinach no, nie było śladu. Na drugi dzień ona biegała i już nie było śladu, że żmija ją ukąsiła.
Mhm. A czy ewentualnie możemy smarować tym stopy na noc? Bo w tym momencie mamy detoksykację reflektora.
Można, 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 tylko żeby rozcieńczyć.
Jednak rozcieńczyć.
Tak, tak, no bo to jednak za bardzo stężony, to może palić po prostu, nie?
Mhm. Mhm.
Rozcieńczyć, albo jak lubimy sobie takie moczenie stóp w wodzie, to dodać do tej wody ciepłej, gorącej i sobie wtedy jak najbardziej.
Mhm. A w takim kontekście.
No, wtedy ta siarka organiczna,
Mhm. Znaczy, bo tak myślałam, jak smarujemy olejkami eterycznymi po prostu i to się wchłania nam na różne punkty refleksologiczne, no to w ramach, jak tam niektórzy jakiś plaster przyczepiają, no to my możemy sobie takie DMSO tutaj.
tak, tak, jak najbardziej. To jak najbardziej możemy zastosować DMSO. Jest naprawdę bardzo fajny środek na wszelkie rzeczy, no i bardzo tani i bardzo skuteczny.
Mhm. Mhm. No tak. No ty masz, wiesz, fajną jakość tych produktów, dlatego no właśnie.
Jest też dostępny na naszej stronie, oczywiście certyfikowany przez laboratorium w Polsce, produkowany, czyli wszystkimi, no przede wszystkim czystość biologiczną, pełną, no i najwyższe stężenie, jakie jest możliwe.
Mhm. I tak samo, no, może głupie pytanie, oczywiście możesz swój ormus polecić bez problemu, że ludzie mogą go spożywać.
Mogę polecić, sam go stosuję od lat i go spożywam i mam bardzo duży, to jest też odpowiedź klientów, osób, które spożywają i naprawdę bardzo pozytywny, wręcz nieraz dla mnie zaskakujący, bo taki też pan radiosteta zadzwonił, który powiedział, że zjadł wszystkie ormusy, jakie są na rynku w Polsce i wszyscy się przechwalają, że każdy jest jego najlepszy.
Mhm. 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 Aha.
A zjadł ten ormus i do mnie zadzwonił: panie Stanisławie, to jest najmocniejszy ormus, jaki w ogóle spożywałem. I go najbardziej czuję. I najbardziej działa.
No ormus nad ormusami, tak można powiedzieć.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Nie wszystkie ja sam próbowałem, powiem szczerze, nie miałem takiej potrzeby, ale no takie mam też bezpośrednie informacje od osób, które...
Mhm. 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 No to ci powiem, to ja zaczynam od twojego i będę testować.
No to super, to bardzo fajnie.
Słuchajcie, jak zwykle na sobie, także wiecie.
<laughs> Przede wszystkim na sobie.
<laughs> Zresztą, no cóż, no dobrze, a powiedz mi, bo tutaj mamy ormę i właściwie czym się różni ormę od ormusu?
Orme, tak. Tak naprawdę to niczym.
Bo tak...
Orme to jest skrót z angielskiego nazwa, właśnie nieprzekształcone tam orbitalne mikroelementy, czy tam pierwiastki i tak dalej. A ormus to jest polska nazwa od orme.
Po prostu.
To nie ma żadnej różnicy, to jest ormus, to jest ormus, tylko że orme to jest angielska nazwa, która tam została stworzona do nazwy tych monoatomowych pierwiastków.
Mhm. Mhm.
I to jest skrót jeszcze, tym bardziej, że to jest skrót, a nie nazwa jako nazwa czegoś, nie?
No właśnie, bo tu masz... Mhm. A tu masz to bardzo ciekawe, bo tutaj jako dźwiękoterapeuci zwracamy uwagę, że tu masz jeszcze poddane działaniu dźwięku o częstotliwości 528.
<laughs>
No wspaniale, pamięć komórkowa, czyli dodatkowo podregenerację.
Tak, pamięć komórkowa, częstotliwość 528 Hz, krzem organiczny 100% naturalny, on jest wzbogacony potas i bor.
Super. Mhm. Mhm. Mhm.
Dodatkowo jeszcze jest zrobiony w nanowodzie, czyli ta nanowoda tak zwana plazmowana, tak, w zimnej plazmie, czyli zdeklastrowana do jednego klastra, powoduje, że ten ormus, czy w ogóle krzem, w ogóle wszystko, co łączymy z taką wodą, jest lepiej przyswajalne i wchodzi bardzo głęboko i szybciej przyswajalne przez nasz organizm i nawadnia nam też komórki, bo to jest bardzo dobry nośnik do nawadniania całego organizmu na poziomie komórkowym.
Rewelacja. Mhm. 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 No tak.
Właśnie woda, nanowoda.
I też fajnie przy pracy z kamertonami.
Przy pracy z kamertonami, ale przede wszystkim krzem to jest najważniejszy minerał, najważniejszy pierwiastek życia.
Na przykład, albo inną dźwiękoterapią. Mhm.
To jest właśnie krzem.
Mhm.
Nasze całe ciało jest tak naprawdę oparte na krzemie, nie na węglu.
Proszę.
Bo niektórzy twierdzili, że na węgle, się okazuje, że 30% naszego ciała, czy w ogóle jest zbudowane z krzemu.
No tak.
I to jest najważniejszy pierwiastek życia.
Mhm.
Krzem.
No. No też kamerton krzem, wiemy o co chodzi.
Tak, dokładnie.
<laughs> No dobra, tak to jest. I jeszcze masz fajną rzecz, bo ja tak zawsze przychodzę, zerkam, co masz nowego i takie coś właśnie znalazłam.
Takie małe coś.
I co to takie? Co to takie jest?
To jest tak naprawdę taki nano rozpylacz. Rozpyla nam wodę, czy to, co wlejemy, no najlepiej sobie wlać wodę jakąś taką uzdrowiskową z wodorem, czyli woda antyoksydacyjna, to robi nam taką nanomgiełkę, czyli rozpyla nam to na bardzo malutkie cząsteczki pary, nano i bardzo fajnie właśnie możemy sobie nawodnić cerę i wtedy wprowadzamy wodę z aktywnym wodorem, wodę antyoksydacyjną, odmładzającą.
Mhm. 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 No, bajer jest. Mhm. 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 Mhm.
Możemy też oczy sobie, że tak powiem, nawilżyć, bo jak mamy zmęczone, wysuszone, nie wiem, pracę przy komputerze i tak dalej, to sobie nawadniamy.
Proszę. Nawilżyć. O, to jest świetne, faktycznie. Mhm.
To nawet nie czuć, że mamy mokry, bo to jest tak malutka mgiełka, ona się wyłącza po chwili.
Mhm. Mhm. Aha, po prostu, czyli sobie ten?
To jest tak malutka nanomgiełka, że nawet nie czuć, że w ogóle jest coś mokre, bo od razu jest takie wrażenie, że od razu jest to wchłonięte.
Mhm. Mhm.
Nawet nie mamy w ogóle nawet, o,
No jest wspaniałe.
To nie można tak od razu zamknąć w trakcie lecenia?
Tak, bo to jest jakby play i stop.
Dobra, żeby nie było, że psuję już na stoisku.
<laughs>
<laughs> Nie no, słuchajcie, jest to genialne. Dziewczyny, wiecie, takie do torebki, ładnie to wygląda.
Taki mały kosmetyczny, tak, rozpylacz nanocząsteczkowy właśnie typowo do wody.
Takie po prostu... Mhm.
Można no, ewentualnie jakiś chelat dodać, jak ktoś używa jakichś chelatowych rzeczy, różany chelat i tak dalej, bo to jest tak naprawdę roztwór wody z chelatem.
No właśnie. A jakieś inne olejki tak samo, tak?
Olejki nie za bardzo, bo to jest takie nano, żeby to, tak, bo potem może być problem z kwestii tego rozpylacza.
Nie bardzo, bo potem nie wyczyścimy tego. Aha.
Najlepiej, żeby to był jak najbardziej wodny roztwór, nie olejowy, nie?
Mhm.
Żeby jak najmniej oleju.
Mhm.
A chelat jest to na tyle bezpieczny, że nie jest olejowy, tylko jest to tam mała, mała zawartość tych zapachów czy rozpuszczenia w wodzie.
Mhm. I co jest super, tu widzę, że jest jeszcze od razu ładowarka, także nie musicie się martwić.
Tak, ma to akumulatory, ładujemy to przewodem USB.
Tak, port USB, dokładnie.
W zestawie jeszcze jest taka większa butelka, gdzie możemy sobie zgromadzić ten płyn, a tutaj otwieramy, rozsuwamy, nalewamy sobie ten płyn, taki pojemniczek a tu mamy na przykład tą wodę na większą ilość, żeby...
Mhm. Czyli płyny, no tak.
I potem sobie tylko tutaj dolewamy to, co mamy, otwieramy i używamy.
Mhm.
O, taka nanomgiełka.
Czyli tak wygląda jak taki większy, fajniejszy pendrive albo coś innego fajnego.
Taki mały, nie?
No jest to genialne, śliczne.
Malutkie, zgrabne, bardzo fajne.
Szkoda, że nie macie w różowym kolorze. Albo jakimś takim fioletowym, takim właśnie ten.
No właśnie. Właśnie, trzeba zobaczyć, czy jakie kolory jeszcze będą dostępne <laughs> dokładnie.
To myślę, że tutaj by pomyśleć. <laughs> Niebieski, bo tak biały, no ładny, taki elegancki, ale...
Jest to naprawdę przyjemne, przyjemne urządzenie do codziennego użytku tak naprawdę.
No tak.
Czy takiej kwestii.
Czyli jeszcze raz, co tu w środku możemy wlewać?
Najlepiej wodę alkaliczną z wodorem, bo wtedy wodór jest antyoksydantem, odmładza organizm, albo jakiś chelat typu, nie wiem, różany, czy jakiś inny, jakiś taki kosmetyczny.
Mhm. Mhm. Okej. Okej. No ale... No tak, ale gdzie mamy to kupić na przykład, taką wodę? Też jest u ciebie, czy taki chelat, czy coś?
Chelaty akurat będą tylko lawendowe. Będzie taki super jakości, też polskiej produkcji będzie chelat lawendowy, który jest jak najbardziej polecany do takich kosmetycznych zabiegów, no albo też jonizatory są u nas dostępne, gdzie produkują wodę z aktywnym wodorem, czyli woda też do picia, ale też można ją właśnie używać jako wodę kosmetyczną, bo jak najbardziej jest polecana na naszą cerę, no bo wodór jest stukrotnie silniejszym antyoksydantem niż witamina C, czyli pobudza namnażenie komórek macierzystych, a usuwa wolne rodniki tlenowe, czyli to, co powoduje oksydację.
Mhm. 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 Świetnie. Czy mamy coś jeszcze fajnego w sumie? Znaczy mamy mnóstwo fajnych rzeczy na tym stoisku, ale już, że tak powiem...
Dużo by się znalazło. Ewentualnie jeszcze tylko jonizatorek można polecić właśnie do tej wody zjonizowanej, do wody alkalicznej.
O, okej.
To jest taki tytanowo-platynowy, czyli bardzo szybko tą wodę możemy sobie zjonizować.
Mhm. Mhm.
Przyciskamy na przycisk.
Mhm.
To jest praktycznie 3 minuty, on się sam wyłącza. To widać, na przykład widać, jak szybko ten wodór jest produkowany.
Mhm.
To wszystko, o, te wszystkie takie duże, wielkie, o, to wszystko to jest wodór.
Mhm. Mhm.
I tutaj tą wodę na przykład naprawdę mamy bardzo mocno zwodorowaną, czyli tutaj uzyskujemy nawet minus 600 ORP.
Proszę. Pokażemy jeszcze bliżej do kamery.
To jest podwójnie bardziej stężona niż woda w Lourdes.
Niesamowite.
Woda w Lourdes ma minus 300 ORP.
Proszę. Proszę.
Ta nasza woda Jawa z naszego źródełka w Polsce, gdzie jest sprzedawana też, woda nasza Jawa ma minus 300 ORP przy ujęciu.
Bo nie chcę zepsuć. Trzymasz. O, przepraszam, bo to wiecie, szkło jest takie.
To jest szkło, to jest szkło, nie żaden plastik, tak, jeszcze się podświetla, ma też akumulatory, ładujemy sobie to przewodem USB, tak, no ładujemy sobie coś takiego, mamy to przenośne, No i 3 minutki samo się wyłączy.
Eleganckie szkło, nie żaden plastik, ładnie podświetlane. Dlatego tak, no. <laughs> Proszę. Czyli też USB, fajnie. Mhm.
To wszystko to jest naprawdę bardzo dużo nasączone wodorem.
Mhm.
I otwieramy, rozlewamy, pijemy.
Mhm.
I możemy to dodawać. I na tym, na bazie takiej wody, jeszcze właśnie zjonizowanej ujemnie z ormus, możemy jeszcze to połączyć i zrobić na tym ormus.
Mhm. Mhm.
Wtedy mamy jeszcze lepszy kwestię przyswajania i jeszcze lepszy, jakby podwójny, potrójny efekt jeszcze działania takich suplementów, czy w ogóle jakichkolwiek suplementów, które rozpuszczamy w wodzie, to łatwo, dobrze jest je łączyć z taką wodą wodorową, bo wtedy no, efekt tych suplementów, czegokolwiek spożyjemy, będzie naprawdę zwielokrotniony.
Mhm. Mhm. Proszę. No to... Mhm. Mhm. No, jak zwykle dobrze trafiliśmy, że tak powiem tutaj z pytaniami. Bardzo Ci dziękuję tutaj za wspaniałą odpowiedź na wszystko.
Również.
I wbrew pozorom można powiedzieć, że te produkty, które tutaj dobrałam, się łączą, tak? I można bardzo fajnie mieć taki zestaw i gdzieś tam korzystać.
Tak, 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 rzeczywiście się łączą. Można je z sobą ładnie, fajną synergię i wykorzystać też łącząc dokładnie terapię.
Mhm. Mhm. No właśnie i teraz powiem tylko jeszcze, dodam na koniec, że u pana Stanisława byłam wczoraj na takim wspaniałym koncercie Misji Gongi.
Mhm.
I no to tak myślę, że jak jeszcze przed i po tutaj którejś z tych produktów, wtedy polecasz przed czy po takim koncercie?
Aha. Przed.
Przed.
Jak najbardziej przed.
Mhm.
<laughs>
Okej. I też wiemy, że różne, że gdzie ty można koncerty twoje sobie na żywo zobaczyć?
Na stronie u ciebie też będzie, tak?
<laughs> Też będzie.
<laughs> Będzie nagrany.
To znaczy, no tutaj nie jest, no powiedziałeś, że nagrywamy do 15 minut, więc tutaj, więc się dostosowałam, aczkolwiek no powiem, że żałuję, że jednak cię nie prosiłam o całość.
A, spokojnie. A to można było nagrać, pewnie.
Kurczę, no, a ja tutaj tak restrykcyjnie.
Dobrze.
No to słuchajcie, to tam macie, co macie. Natomiast jakby na żywo, to tam będzie też kontakt do ciebie i też różne inne ciekawe inicjatywy, z tego co wiem, również robisz.
Tak, dokładnie. Oczywiście.
Odsyłamy również do wcześniejszych nagrań z panem Stanisławem, które mamy tam o Pandorze.
Na naszą stronę zapraszamy i do naszego ośrodka w lesie na właśnie terapię, muzykoterapię, światłoterapię, czy różne inne jeszcze możliwości i terapeutyczne, i różne inne.
No właśnie. Mhm. I tworzymy przestrzeń, bo tak jak mówimy, częstotliwości, które macie i w tych produktach, i w tym, co robimy na co dzień jako dźwiękoterapeuci.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze, bardzo Ci, Stasiu, dziękuję za poświęcony czas, za całokształt tutaj też naszej wspaniałej kamerzystce dzisiaj.
Również. <laughs>
<laughs> No i do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki. Dziękuję. <laughs>